Most jest pewnym elementem infrastruktury drogowej, bardzo ważnym dla Łobżenicy, ponieważ tam odbywa się również ruch kołowy. Gdyby się okazało, że musi być zamknięty duży most tutaj na Łobzonce koło cmentarza, no to wtedy rolnicy przede wszystkim mogą przejeżdżać i to jest duży skrót dla rolników, odciążający miasto. Dokonaliśmy ekspertyzy wszystkich obiektów budowlanych, mostowych i ekspertyza wykazała, że absolutnie most nie nadaje się do dalszego użytkowania, zagraża bezpieczeństwu.
Mowa tu o moście Arndta, który znajduje się w północnej części Łobżenicy. Kilka lat temu obiekt wyremontowano. Gmina wydała wówczas blisko siedemdziesiąt tysięcy złotych. Został jednak szybko rozjeżdżony przez ciężkie maszyny rolnicze i znów wymaga remontu. Choć na pierwszy rzut oka nie widać większych zniszczeń, to podtrzymujące go konstrukcyjne pale pod wpływem ciężaru zaczęły być niestabilne. Niestety remont najwcześniej może ruszyć w przyszłym roku. Do tego czasu z obiektu nie będzie można korzystać. Przy wjeździe zostały ustawione znaki zakazu wjazdu, jednak już po kilku dniach zostały skradzione.